Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza z odcinka eventowego. Dzisiaj lecimy sobie z poziomem 15, ale pozwólcie, że przeciągnę tak mój wstęp jeszcze przez jakieś kilka sekund, ponieważ strasznie mi się teraz telefon ściął, bo obejrzałam sobie reklamę, żeby móc uruchomić tych dwóch pomocników i bardzo ściął mi się i boję się, że zaraz się nagrywanie wyłączy, a jeśli rozpocznę ten poziom, to stracę baloniki mimo wszystko, a nie chciałabym ich stracić. Także strasznie nie podoba mi się to, właśnie mi się zablokował i z 30 sekund przeskoczyło mi na 35. Bardzo nie podobają mi się te ścinki. Jeszcze sekundę sobie do Was pogadam, przy okazji zapiszę sobie na kartce, żebym pamiętała, że poziom 15 muszę rozpocząć od drugiej sekundy. To taka drobnostka montażowa, także nie musicie się tym przejmować. Poziom 15 sobie tutaj zapiszę na kartce. Mam nadzieję, że dzisiaj zdążę to jeszcze zmontować, <laughs> żebyście dostali na czas. Dobra, minuta minęła, więc może mi się nagrywanie nie wyłączy. Lecimy. Mógłbym tańczyć całą noc. Ja tak samo, to znaczy nie do końca, no ale taniec jest spoko, ale trzeba mieć dobrego partnera. Nie chcę tańczyć w rytm dodawania dodatków do pizzy. Nie, chcę. Źle przeczytałam, sorry. Zmęczona jestem, wybaczcie mi. Chcę tańczyć w rytm dodawania dodatków do pizzy. Niech usłyszę ten rytm z pizzą, owocami i pieczarkami. Okej. Chciałam tylko tak powiedzieć, że to śmiesznie jest ten... Dobra, może tak. <laughs> Sos, ser. Zacznijmy sobie powoli już tworzyć sos, ser, grzybki, oliwki tam były. Papryka, ananas, bakłażan, super. Papryka, ananas, bakłażan. Bakłażan już niestety muszę sama dać. Śmiesznie jest, bo ja nagrywam to zawsze po pracy, a wy to dostajecie mniej więcej rano. Pomidorki, jalapeno, figi, cukinia. Super, super, pomidorki. Tak, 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 100 razy. 4 razy po 2 razy. Jeden raz po raz. Nie, no sorry, ale już wam zaraz powiem, o co mi chodzi. Że na pierwszy rzut figi i cukinia. Trafiło mi się takie zamówienie, w którym muszę wszystko ręcznie nakładać. Nie jestem z tego specjalnie zadowolona, no ale dobra, niech ma. Ja to nagrywam wieczorem zawsze po pracy, a wy dostajecie odcinki rano. Ja jestem zmęczona, a wy oglądacie to rano, macie takie co? Zmęczona? Że dopiero dzień się zaczął. <laughs> Ta pizza jest moją tańczącą muzą. Także no, chyba że macie inne spojrzenie, no to możecie dać znać. Mój przyjaciel Peter powiedział mi o pizzy, którą lubi, jest super śmierdząca. I przetnij ją na pół, zwykłe ciasto, sos, ser. I to będzie śmierdzący Peter, nie? Ser, rybki i cebulka. Do teraz zastanawiam mnie, co to był za ten taki drugi przepis, co ja go w zeszłym odcinku schrzaniłam. W zeszłym czy jeszcze w poprzednim? Nie jestem do końca pewna. Jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę? A no nie wiem, śmiem.
A ty co tu robisz? Jakby nie powinnaś dalej udawać, że BDP jest super i że jesteś uczciwa, czy coś? Mój bliski przyjaciel obgadywał twoją pizzę. Chce dołączyć do zabawy. Okej? Mam ochotę na flatbread. Wiesz, dla mojej minimalistycznej fazy. I ja się zastanawiam, czy nam się przypadkiem nie pomyliła postać, że nie powinien się ktoś inny załadować. Bo jedyną osobą, którą mogłaby mnie obgadywać, jesteś ty. Jeszcze ewentualnie ten doktor taki niebieski. Alicante raczej nie. Alicante to już jest stara bajka. W końcu znalazłam opiekunkę, która przypilnuje mojego malucha na noc. Czuję się taka wolna. To miłe. Dziś jest dobry dzień. Margarita i Caprice sprawią, że to będzie świetny dzień. Mamy tak? Tak, mamy dwie pizze. Chciałam powiedzieć, że zdziwiłam się właśnie widząc ją bez dziecka. <laughs> Zwykłe ciasto. Jedna pizza, sos, ser, bazylia. O, mam zautomatyzowane, jak miło. Druga pizza, zwykłe ciasto, ser, pomidorki, bazylia. Zwykłe ciasto, ser, pomidorki, super. I bazylia, przynajmniej bazylia jest zautomatyzowana, przykryje te brzydkie pomidorki. I nie wiem czemu nie ma sosu, ale okej. Tak jest w przepisie, który sobie stworzyłam. W sensie stworzyłam, no, z dupy go nie wzięłam, ale wiecie. Proszę. Nigdy nie ceniłam jedzenia tak bardzo. O właśnie! Link do poradnika jest w opisie, jak zawsze. Mój syn i ja podziwialiśmy kompozycje kwiatowe wykonane przez Kevina i Florę. Są przepiękne, zgadzam się. Właściwie nadal wpatruję się w aranżację. Zobaczę, czy będzie chciał coś zjeść. Dobry pomysł. Uwielbiam pizzę z zielonym sosem i szynką. Upiecz dwa razy. Okej. Mamy tak, dwie pizze z pesto, z serem, szynką i do pieca również dwa razy. Dobrze, proszę bardzo. Łapka kliknięta. Proszę cię bardzo. Nie mogę wyrzucić pizzy? Chyba sobie żartujecie. Nie dam jej przecież spalonej, was chyba coś boli. No szybko. Piec mam zautomatyzowany, bo stwierdziłam, że nie chce mi się klikać tych pieniążków. Obejrzenie dwóch reklam to naprawdę nie jest żaden ten. Proszę. Wow, mam na myśli, wow. I tak nie zeszliśmy poniżej 100%, także miodzio. Jeśli nie dostanę teraz całkowicie zielonego flatbread, oszaleję. Dobrze, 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 dostaniesz. Zwykłe ciasto, pesto. Później mamy papryka, bazylia. Papryka, bazylia, jalapeno, jak ja kocham nakładać jalapeno i wszystkie inne niezautomatyzowane dodatki. No i cukinia. Jeszcze bym karczoch tu wrzuciła, no ale skoro to nie jest w przepisie, to znaczy, że karczoch nie jest zielony. No taki trochę pod żółty wchodzi. Będzie dobrze.
Proszę cię bardzo. Nikt, nie wiem, co powiedzieć. Tak, jest tak dobra, wiem, że jest dobra. Wiem, że nie masz przyjaciół. Nie bierz mnie na litość. <laughs> Eleanor jest mistrzynią planowania przyjęć. Tak jak ty jesteś mistrzem piekarnika. Dzięki! Pizza wieprzowa jest zmorą mojej egzystencji i obiektem wszystkich moich pragnień. Dobrze, w takim razie lecimy sobie zwykłe ciasto, sos, ser. Później mamy pepperoni, kiełbaski, bekon, szynka. Okej, pepperoni, kiełbaski, bekon, szynka. I mamy pięknie zrobione do piecyka. Buźkę sobie klikniemy, do przekrojenia i of course do wydania. Proszę cię bardzo. Kto potrzebuje reklam, gdy pyszne pizze są wystarczającą promocją? Zgadzam się z tym całą duszą, całym sercem. Mamy ukończony poziom 15 na 5 gwiazdek, tak, na 3 gwiazdki, of course, na 3. Czy mogę sobie odebrać? Oczywiście, że mogę sobie odebrać i z tego skorzystam. No nie, 5 tych. To jest fajne, to będę mieć i to jest fajne. <laughs> No, dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku, trudnym poziomie i szczerze jestem po prostu wyzuta z wszelkich sił, energii i w ogóle i nie mam ochoty. Ale nagramy, bo jak widzicie, za 3 dni kończy się event i no ja tak nie mogę po prostu żyć. Kończy się event, no i trzeba być gotowym. No dobra, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!